Na program zaprasza Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca. Sponsorem programu jest Experior Truck and Trailer, zatrudniający mechaników w USA. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Witajcie w programie Na osi. Długi majowy weekend już za nami, choć pewnie nie każdy mógł się nim nacieszyć. My też nie próżnowaliśmy i przygotowaliśmy ten odcinek, w którym zobaczycie ciężarówki pląsające w takt muzyki. Jeszcze jedną drogową przestrogę. Aktualne problemy polskich przewoźników. Porady i wyjaśnienia eksperta. Perełki z minionych lat. Odpalamy! Udamy się teraz do Poznania, gdzie spotkali się miłośnicy motoryzacji sprzed lat. Zobaczcie, jakie perełki pokazano.
Terminowość i ciągłość dostaw to dwa filary, na których wspiera się cała branża TSL, gdzie powiedzenie czas to pieniądz nabiera niezwykle mocnego znaczenia. Kluczem do sukcesu na tej trudnej niwie jest sprawne poruszanie się pomiędzy różnorodnymi sposobami transportu, bo chociaż ogniskujemy nasze zainteresowania na drogach i kołach, to przecież nie zawsze i wszędzie tym sposobem da się dotrzeć na miejsce. Przykładem firmy właściwie pojmującej swoją rolę przewoźnika jest Eron Trans. Potrafią tam tak zarządzić transportem przesyłki, że niezależnie od wykorzystywanego sposobu, nawet jeśli wymaga użycia różnych środków, wieziony towar dociera na miejsce i na czas. Procentuje tu blisko 30-letnie doświadczenie firmy, która chętnie wspomoże każdego, kto do niej zwróci się o zorganizowanie przewozu. Eron Trans wspiera się przy tym o własny terminal kontenerowy oraz rozległą sieć kontaktów w portach lotniczych i morskich. Z pewnością z takiej pomocy warto skorzystać.
Podczas zakończonych niedawno targów Poznań Motor Show rozegrano finał Mistrzostw Młodych Mechaników. Był on poprzedzony eliminacjami, w których rywalizowało aż 6600 uczestników. Najlepsi z nich przybyli do Poznania. Finałową rozgrywkę podzielono na kilka kategorii, między innymi młody mechanik maszyn rolniczych, młody mechanik motocyklowy i najbardziej nas interesującą, młody mechanik pojazdów ciężarowych. W tej ostatniej zwyciężyli Dawid Szymoniak i Szymon Kępa, reprezentujący zespół szkół mechanicznych nr 1 w Krakowie. Gratulujemy, a na szerszą relację zaprosimy wkrótce. 70 lat temu, 14 maja 1952 roku, ustanowiono odznakę Wzorowy Kierowca, którą w czasach PRL-u nadawano wzorowo pracującym zawodowym kierowcom, aby podkreślić ich ważną rolę w gospodarce narodowej i dać wyraz uznania za rzetelne wykonywanie obowiązków. Odznaka była trzystopniowa: brązowa, srebrna i złota. Przepisy regulujące jej przyznawanie kilka razy zmieniano, aż wreszcie, wymiatając wszystko, co ma jakiekolwiek konotacje z okresem słusznie minionym, zniesiono odznakę w połowie roku 2000. Przywrócono ją na mocy zmienionej ustawy o transporcie drogowym z dnia 16 września 2011 roku, obowiązującej od 1 stycznia 2012, obligując jednocześnie ministra właściwego do spraw transportu do wydania rozporządzenia wykonawczego w tej sprawie. Jednak do dziś, mimo poselskich interpelacji, rozporządzenia nie ma, a resort transportu zasłania się po pierwsze wieloma wątpliwościami legislacyjnymi, a po drugie istnieniem odznaki zasłużony dla transportu RP, która może być nadawana także kierowcom. Nam się jednak wydaje, że uhonorować kierowców warto.
Udamy się teraz do Poznania, gdzie spotkali się miłośnicy motoryzacji sprzed lat. Zobaczcie, jakie perełki pokazano.
Z pewną dozą sentymentu chcemy Wam przypomnieć ubiegłoroczne Retro Motor Show, które pod koniec roku zorganizowano w Poznaniu. To kolejne wydarzenie, które odnotowało świetny powrót po rocznej przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa. Wydarzenie adresowane do miłośników zabytkowych pojazdów przyciągnęło tysiące zwiedzających, a setki klasyków budziły zachwyt swoim wyglądem i stanem technicznym. Wśród zaprezentowanych modeli znalazły się samochody chyba z każdego zakątka świata. Nie zabrakło przedstawicieli motoryzacji amerykańskiej z legendarnymi wręcz modelami jak choćby Mustangi.
Oczy cieszyły marki reprezentujące stary kontynent. Dostrzec można było francuskie Citroeny i brytyjskie Jaguary, a z niemieckich marek były Mercedesy, Porsche i BMW. Azja obecna była choćby za sprawą japońskich Nissanów, a miłośników rodzimych samochodów cieszyły zapewne poczciwe syreny. W lata minione przenieśliśmy się nie tylko za sprawą prezentowanych samochodów, bo i fani jednośladów mogli znaleźć coś dla siebie. Zachwyt budziły zjawiskowe Harley'e, ale trafić można było też na rowery. Tu ciekawostka, najstarszy z nich pochodził, uwaga, z 1868 roku. Ale Retro Motor Show to nie tylko okazja do podziwiania zabytkowych pojazdów. Na kilku stoiskach można było negocjować zakup wystawianych pojazdów lub zapoznać się z szerszą ofertą dostępnych do nabycia klasyków. Moda na takie pojazdy trwa w najlepsze, a dla wielu stanowi dobrą lokatę kapitału. Zresztą prawdziwe perełki kosztują sporo. Niejeden współczesny luksusowy samochód wart jest dużo mniej. Ubiegłoroczny Retro Motor Show dowiódł, że wywołany pandemią głód imprez wystawienniczych jest ogromny. Dopisali wystawcy i zwiedzający, napełniając optymizmem organizatorów targów. Ale przecież retromotoryzacja ma w sobie coś niezwykłego, jakąś magię, jak magnes przyciągając tłumy jej miłośników. To dobra prognoza dla kolejnej takiej wystawy, na której spotkamy się pod koniec roku.
Z łezką w oku opuszczamy poznańskie retro show, aby zająć się szarą rzeczywistością. Jest już z nami mecenas Wojciech Fraszek, który odpowie na pytanie od pani Barbary Skutna. Czy dyrektywa Unii Europejskiej 2020/1057 ma zastosowanie do wszystkich pojazdów użytkowych, niezależnie od ich dopuszczalnej masy lub liczby pasażerów? Wojtek, ma zastosowanie czy jednak nie?
Problem jest trochę szerszy. Musimy tu powiedzieć przede wszystkim o tym, że ta dyrektywa, o której wspomniał Piotr w pytaniu, czyli 2020/1057, ona dotyczy delegowania kierowców w sektorze transportu drogowego. I musimy ją interpretować z uwzględnieniem przepisów unijnych regulujących właśnie kwestię transportu drogowego. I biorąc pod uwagę, że ta dyrektywa odwołuje się do tachografów, do zapisywania czasu pracy na tachografach, trzeba uznać, że Dyrektywa będzie miała zastosowanie przy przewozie drogowym rzeczy do pojazdów, w których dopuszczalna masa całkowita przekracza 3,5 tony wraz z naczepą czy przyczepą. Tu musimy pamiętać o tym, że od 1 lipca 2026 roku to będą 2,5 tony, a przy przewozie drogowym osób chodzi tu o pojazdy, które są przystosowane do przewozu nie mniej niż 9 osób łącznie z kierowcą. Jeżeli oczywiście ten związek pomiędzy delegowanym kierowcą a jego pracodawcą nie jest, nazwijmy to, zachwiany, to wówczas dyrektywa nie będzie miała zastosowania. Czyli tu przede wszystkim nie będzie ona miała zastosowania przy przewozach dwustronnych osób, czyli jedna jazda tam i z powrotem, przy przewozach dwustronnych towarów z pewnymi wyłączeniami, ale to jakby w tym miejscu nie zdążymy tego wszystkiego omówić, przy tranzycie i przy przewozach kombinowanych, czyli przewozach z wykorzystaniem więcej niż jednej gałęzi transportu. W pozostałych przypadkach, w tym przy kabotażu, dyrektywa będzie miała zastosowanie.
Dziękuję. Czas teraz na przerwę. Tuż po niej zobaczycie. Ciężarówki przy muzyce. Kolejną drogową przestrogę. Co dręczy przewoźników? Wracamy za moment. A teraz pora zacząć całą serię dywagacji na temat stanu polskiego transportu. Naszym przewodnikiem będzie Jan Buczek, szef ZMPD. Patrzcie i słuchajcie.
Polski transport w tym roku spotkały kolejne utrudnienia. Po trudnym czasie pandemii 24 lutego wybuchła wojna na Ukrainie. Mimo to polscy przewoźnicy skupili się na pomaganiu ofiarom.
Zrozumieliśmy, że jest to dla naszego państwa, dla naszej gospodarki, a w tym również dla naszego transportu bardzo trudny, trudny czas. Nie było nic ważniejszego w tym momencie niż humanitarna pomoc obywatelom Ukrainy, którzy zostali zaatakowani w tak bestialski sposób. Dlatego też wszelkie biznesowe aspekty przestały się liczyć.
Chyba to już taka zasada, że tylko ten, kto ma problemy, rozumie tych, których one właśnie spotkały i chętnie im pomaga. A przecież przewoźnicy szybko odczuli skutki wojny.
Nasi przewoźnicy, którzy zatrudniali w dużym stopniu kierowców pochodzenia z Ukrainy, zaakceptowali w pełni ich gotowość, potrzebę wyjazdu do swojego państwa, żeby stanąć do walki z agresorem.
A jak weźmiemy pod uwagę bardzo poważny udział kierowców pochodzenia ukraińskiego w polskich firmach, to szybko zauważamy skalę problemu.
Kiedy zaczęliśmy przyglądać się skutkom tej wojny, można powiedzieć, że w naszej branży transportu drogowego to wydarzenie wyrządziło ogromne, ogromne szkody. Ale cóż są to za szkody w porównaniu do szkód, które ponieśli nasi przyjaciele, koledzy, przewoźnicy z Ukrainy.
Faktycznie trudno postawić znak równości między tymi sytuacjami. Dlatego polscy przewoźnicy robią co mogą, aby przetrwać ten trudny czas.
Szukamy sposobu, żeby odrabiać sobie te utracone możliwości świadczenia usług transportowych, ale nie udaje się, ponieważ wojna jest wojna i dotyczy nie tylko Ukrainy, dotyczy również wielu innych państw, w tym takiego sąsiedzkiego państwa, jakim jest Polska.
Przewoźnikom z krajów poszkodowanych przez wojnę życzymy wytrwałości.
Skoro cykl, to spodziewajcie się dalszego ciągu. Z kolei teraz zwrócimy się w kierunku tematu bezpieczeństwa ruchu. Zobaczcie.
Na drogach i ulicach powinniśmy wszyscy żyć w zgodzie, szczególnie troszcząc się o niechronionych uczestników ruchu drogowego, takich jak rowerzyści. Tymczasem wcale do rzadkości nie należą przypadki, kiedy to cykliści zachowują się niewłaściwie. Tak właśnie było w tym przypadku. Rowerzysta prowokująco zajechał drogę, ale i kierowca auta ma swoje za uszami, reagując niezwykle agresywnie. Innym, częstym wykroczeniem rowerzystów jest jazda po przejściu dla pieszych, czego kodeks wyraźnie zabrania, oraz lekceważenie czerwonego światła.
Szczególnie to drugie zachowanie stanowi poważne zagrożenie i może zakończyć się, tak jak tutaj, kolizją z prawidłowo jadącym motocyklistą. Żeby nie było, że całą winą obarczamy cyklistów, następny przykład pokazuje niewłaściwe zachowanie kierowcy samochodu. Znowu wypada wskazać, że kodeks drogowy jasno mówi o pierwszeństwie rowerzysty na oznakowanym przejeździe przez jezdnię. Zatem tu błąd popełnił kierujący autem. Zobaczmy teraz, co na dziś wybrali Andrzej i Romek.
Dzień dobry, witam w programie Na osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy razem z Romanem Latyną oceniać sytuację na drodze. No i co będziemy?
I będziemy próbowali wskazać, dlaczego to się mogło tak wydarzyć. I będziemy prosili, żebyście potem nam przysyłali swoje opinie. Witam serdecznie. Andrzej Wachowski i ja, i bierzemy się do roboty.
I Roman Latyn. Oj, też mokro, zobacz, ślisko. Oj, lewa strona, pas, ciągła linia.
Ale ten z hebelką też tak jedzie.
Obydwaj, mistrzowie kierownicy, no proszę, proszę. Na darmo tego w sieci nie ma, no coś się musiało wydarzyć. Proszę, jeszcze odjeżdża, tak. O, jeszcze pojadę, nie, tylko że auto kuleje. No ale co, to chyba koledzy byli w takim układzie, jeden za drugim tak samo sypie, proszę.
Tak.
Tylko tamten miał gorsze opony, ten z przodu. Bo temu się udało, bo szybkości były takie same, jeszcze zdążył tu wyhamować, widzę, o.
A ten czerwony nie zdążył i troszkę zaorał trawnika.
No, tak. No proszę. Mistrzowie kierownicy, jeden i drugi.
I drugi tak.
Tak, czym tu się chwalić, nie wiem. No.
Wstyd do sieci wrzucać.
No, wstyd do sieci rzucać, że jadę tak samo jak tamten z przodu i co się tam stało, no tak.
Pajacują na drodze jak...
Dokładnie. No ale weźmy teraz przeciwka jedzie auto i wali w to auto, tak. Tragedia gotowa. No. No, po prostu nie przewidują ludzie czegoś, co może się wydarzyć. No przecież widzimy, że tu są ciągłe, ciągłe linie, podwójne. O, proszę uprzejmie. Nie, nie. Zamiast gazu zwolnić, dwa zakręty. Podejrzewam, że jeszcze znali tą drogę.
Chyba że po piwie się śpieszyli do domu.
No, ale to bezmyślność. No. Nie ten, co tam go pokazują w telewizji, tak? Nie ten operator, tak? No ten operator tym bardziej, bo ten operator tak samo jechał jak ten czerwony samochód. No, ja bym się wstydził zamieścić w sieci taki film, się podpisać pod tym, bo to wiadomo, jak tam zamieszczam, to wiadomo, kto zamieszcza, tak? Można do tego dojść. No, tak samo jechał jak ten czerwony, tylko ten czerwony chyba gorsze opony miał. No, ale to jest mistrzostwo świata po prostu, tak chodzę sobie na zakrętach w takiej pogodzie, Szaleć i te ciągłe linie było widać i po prostu tutaj zero pokory, prawo jazdy zabrać jednemu i drugiemu, temu co jechał za tym pojazdem, nagrywał, bo też złamał parę przepisów i tutaj no, całe szczęście, że tylko tyle się stało.
Próbowali jechać jak mistrzowie Formuły 1, tak, po tych zakrętach.
No, jak to nazwać?
To byli mistrzowie kierownicy z Bożej łaski.
Aha, z Bożej. <laughs> Mistrzowie kierownicy z Bożej Łaski, tak żeśmy to nazwali. No, a wy piszcie do nas, może inaczej to widzicie, może podoba się wam taka szarża.
To ja dopowiem gdzie.
<laughs> Tak.
Piszcie do nas na kanale YouTube oczywiście, gdzie wszystkie nasze analizy możecie ponownie oglądać. Możecie lajkować, możecie subskrybować nasz kanał. No i pisać, pisać, pisać. Prosimy o wasze opinie.
Możemy się pokłócić nawet, no. Może my nie mamy racji, no. <laughs> Będziemy się starać udowadniać. No, a ja zapraszam do oglądania programu Na osi i w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić już za tydzień.
Do zobaczenia.
Pozdrawiam.
Chyba już wiecie, że możecie znaleźć te analizy na YouTubie i tam wyrazić swoją opinię. A teraz czas na muzykę. Kto chce, może tańczyć.
Wideoklipy z udziałem pojazdów użytkowych to nie tylko country czy rock, ale i inne nurty. Właściwie jedyny rodzaj muzyki, który pomija tematykę transportu samochodowego, to muzyka klasyczna. Trudno bowiem oczekiwać od Chopina, Beethovena czy Bacha, aby wiedzieli, co to w ogóle jest ciężarówka. Zresztą w ich czasach tak pospolite zajęcia jak transport nie były godne zainteresowania wielkich kompozytorów. Poza muzyką klasyczną w każdym stylu znajdziemy chociaż jeden teledysk z truckiem w tle. Na początek rap.
Tout le week-end, tout le week-end, je suis pompette à la buvette, tape galette sur la cuvette, monte mon son dans ton Q7, chopper. Les faux culs, on les déteste, du cambouis sur le débardeur, les barbeurs, les démerdeurs, bagarreurs, déménageurs, les roublards et les chacals, les pubards à la chabale, défonce tout à coups de tatane, comme un fou qui sort Sainte-Anne. 25G, 25G, j'ai le swag à Hulk Hogan. 25G, 25G, ouais j'écoute Jean-Jacques Goldman, t'as des stars, fais un gommage.
Właściwie to francuski przykład gangsta rapu. Czy nasi rozmówcy, tradycyjnie lubiący country, znajdą jakieś słowa komentarza?
Jak widać, atmosfera teledysku powstała pod paryskich klimatach, a Raper, który śpiewa tą piosenkę, nazywa się 25G i wspomina, że pochodzi z tej niebezpiecznej okolicy.
Wielu kierowców nie lubi, a nawet boi się okolic Paryża ze względu na bardzo rozwiniętą tam przestępczość.
Wystarczy tego pesymizmu, wróćmy do teledysku, bo chyba niesie jeszcze jakieś treści. Może podpowiem, akcja dzieje się pod plandeką.
Pod którą grupa Kamioners odbiera tygodniowy odpoczynek. Jak widać, nie liczą się luksusy, ale liczy się towarzystwo.
A zastanawialiście się, dlaczego nasz bohater wyrzucił autostopowiczkę? Może to jakiś brutal, czy co? To niegodne macho.
Ten gość to szofer z zasadami. Ma dom, żonę, dziecko. A tu jakaś przybłęda mu demoluje jego samochód. No ludzie, szanujmy się.
No jak widać, szofer jedzie na pusto, bo jest pusto pod plandeką. No pewnie wyrzucił dziewczynę, ponieważ demolowała mu kabinę.
Jeśli już trzęsło ją, to trzęsło ze strachu, bo nasz bohater był chyba przemytnikiem broni. Nie wierzycie? A skąd miał towar w sklepiku w Hamerze? Zresztą nieważne, im mniej wiesz, tym krócej będziesz przesłuchiwany, mawiał klasyk. Tymczasem zmieńmy klimaty na cieplejsze i o wiele piękniejszego wykonawcę.
A nova voz romântica do Brasil.
Se ficar dançando assim desse jeito, vão achar que a música é boa. Com você tudo fica perfeito. E esse sorriso é o mais lindo do mundo. De que a vida é tão maravilhosa, mesmo ela não sendo isso tudo. E que tal outro lugar, pra sua casa ou pra minha vida? Você escolhe. Tristeza vai se matar com uma dose de alegria. Com você completando meu dia. Vencer a minha semana, meu fim de semana, meu feriado, meu remédio controlado.
Jak wam się podobał wideoklip Malu? Nie przyjmuję żadnych słów krytyki. No, ładna ta Malu, ładnie tańczy, ładny teledysk, ładnie śpiewa. I to po polsku. Jamci, jamci.
W tym klipie możemy zobaczyć przykład brazylijskiego tuningu samochodów ciężarowych i typową ciężarówkę na tamtym obszarze, Volkswagen Constellation.
Początek teledysku mówi nam wyraźnie, kto w tej Brazylii zarabia na życie. Facet odwozi kobietę do ciężarówki, a sam zostaje w domu z dziećmi. Typowy Alvaro. Podobnie na stacji benzynowej. Kobieta sama myje traka, sama go tankuje, a chłopa jak na lekarstwo.
Przestań się czepiać. Chciałyście równouprawnienia? To macie. Ale tak po prawdzie to szacunek dla wszystkich pań kierowców pracujących za fajerą w tym rozległym kraju. Ostatnim klipem dzisiejszego odcinka z pewnością ucieszymy fanów country i amerykańskich ciężarówek. To utwór Brothers of the Highway, czyli Bracia z autostrady, śpiewany przez duet Tony Justice i Aaron Tippin.
We ride across these plains and prairies, Rocky Mountain highs. We fade off into the distance like ghost riders in the sky. Black smoke and white line, steel horses side by side. It's more than just a living, y'all. Hell, it's our way of life. We're the last of the cowboys, the giddy up go boys. 18 wheels on the car.
Widzę, że się spodobało. Czas na krytykę, ale uwaga, tylko konstruktywną.
Piękna piosenka. Tony śpiewa o braciach autostrady, dzieciach wiatru, czyli o kierowcach, truckerach zawodowych, których to łączy praca, a przede wszystkim pasja.
To Amerykanie stworzyli taką społeczność kierowców zawodowych, między innymi dzięki pomocy CB Radia. W tej piosence też słyszymy słowa: ten kraj obraca się na 18 kołach i nie jest to zwykły goły frazes.
This country rolling, we're damn proud of what we do. We're the last of the cowboys, the giddy up go boys. 18 wheels on the concrete, it's a slow and dying breed, rolling like Jesse James, a modern day outlaw game. If you're out here riding with me, come on back and make some noise. We're the last of the cowboys. Third time generation.
Tony Justice ma głos stworzony do śpiewania country. Śpiewa bez wysiłku, fajnym, głębokim basem. Ale równie piękne są zdjęcia. Fajne, stuningowane, podświetlone nocą traki, no po prostu klasa.
To kawałek, który nadaje się do samochodu, do jazdy jak najbardziej. I to nie tylko ciężarówką. Utwór nastraja pozytywnie do życia, do jazdy, do innych użytkowników drogi. I nie wyobrażam sobie, aby ktoś, kto słucha muzyki country, był drogowym piratem.
Jak widać w piosence, oczywiście słychać patriotyzm, religijność, ale bez patosu, uprzedzeń i polityki. Polacy się tego mogą uczyć.
No to wjechałeś rodakom na ambicje, ale całkiem słusznie. Z teledysków także można się uczyć i czerpać to, co najlepsze.
Modern day outlaw gang. We're the last of the cowboys. We're the last of the cowboys. Saddle up, boys.
To już wszystko, co mieliśmy na dziś, a w kolejnym odcinku zobaczycie. Rzecz o wybranych elementach tuningu. Ciąg dalszy drogowych przestróg. Kolejny problem polskich przewoźników. Nową twarz Opoltransu. Porady i wyjaśnienia eksperta. Najlepszych w polskiej sieci DAFA. Przypominam o czytaniu branżowej prasy, a kontakt z nami możecie mieć zawsze przez naszą stronę internetową. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Albo innych karabinierów. Z durnowatym uśmiechem na twarzy, żeby było widać, że jestem pogodna, a nie taka bardzo niemiła pani Ola. Wkurwiona, obecna w każdej chwili z asem. Teściowa to synonim nieszczęścia, które pojawia się bez <laughs> zapowiedzi.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu był Experior Truck and Trailer, zatrudniający mechaników w USA. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole od 15 do 17 lipca.